Witajcie, witam wszystkich, Michał. Niezwykły odcinek dotyczący Medjugorje, albowiem dzisiaj <clears throat> może być informacja dotycząca uznania objawień w Medjugorje. Tak, decyzja, która może mówić o uznaniu, może znacząco pójść do przodu, jeżeli chodzi o objawienia w Medjugorje, bo dzisiaj jest konferencja na temat doświadczenia duchowego w Medjugorje, która będzie się odbywać w Watykanie. Jest to bardzo ważna konferencja i bardzo ważny krok odnośnie Medjugorje, które jest badane przez tyle, tyle lat przez różne komisje. Trzeba pamiętać, iż komisja, która ostatnio badała Medjugorje, uznała 7 pierwszych objawień, uznała też, iż 5 z 6 widzących jest wiarygodnych. Badała też cuda. Wydarzyło się w Medjugorje prawie 500 cudów i niektóre z nich komisja będzie badać. Dzisiejsza komisja, dzisiejsza konferencja, bo tu jest przewodniczącym tej konferencji jest Wiktor Fernandez, przewodniczący Komisji Dykasterii do Spraw Wiary. I duchowe doświadczenie Medjugorje w Watykanie będzie bardzo ważnym punktem, które na pewno coś pokaże, albo do przodu, albo do tyłu, czy jest możliwość uznania dzisiaj ogólnie objawień medjugorskich. Tak piszą też media. Czy taki aż do przodu krok może być dzisiaj zrobiony? Zobaczymy. Tego nie można rozstrzygać przed. Jak powiedziałem, <clears throat> uznanych jest 7 pierwszych objawień. Jak się zaczęło objawienie medjugorskie? Słuchajcie, wszystko zaczęło się w 1981 roku, 24 czerwca na wzgórzu Podbrdo, kiedy to dwie dziewczyny, w tym Mirjana widząca, która jest najbardziej chyba znana spośród wszystkich widzących w Medjugorje, która pochodzi z Sarajewa, wraz z koleżanką udały się na wzgórze, więc na wzgórze Podbrdo, więc jest to wzgórze, które mieści się obecnie w Medjugorje. Wtedy te wioski jedna koło drugiej, jeszcze niektóre części tych zdarzeń, które miały miejsce w Medjugorje, po prostu były to Po prostu miejscowości czasami bardzo, bardzo mało znane i też dzisiejsza administracja polega w ten sposób, iż wszystkie te miejsca są w Medjugorje, zarówno Križevac, zarówno Podbrdo, wszystko jest w gminie Čitluk. Medjugorje mieści się w gminie Čitluk w Bośni i Hercegowinie. To są tereny chorwackie, musicie pamiętać, to jest bardzo istotne, iż Hercegowina to jest od wiek wieków ziemia chorwacka. Hercegowina, generalnie jeżeli chodzi o Medjugorje, ale także i Hercegowina jest to, ona tak naprawdę za bardzo nie ma nic wspólnego, jeżeli chodzi o Bośniaków, o muzułmanów. To są ziemie chorwackie, stąd tam Matka Boża przyszła. Ona nie przyszła do niewiernych, tylko przyszła do osób, które czciły od wiek wieków Matkę Bożą. Do osób niewiernych w sensie Matce Bożej, bo są też, każda religia ma jakieś tam swoje przesłanki, więc niewierni to właśnie muzułmanie mówią na katolików. Więc słuchajcie, to jest bardzo, bardzo istotne, iż po prostu Medjugorje jest bardzo istotne, jak było to wszystko przedstawiane w różnych komisjach, w tym komisji właśnie Ruiniego, która obradowała od 2010 do 2014 roku, iż były czasami zastrzeżenia co do nawet byłych, do byłych, które widzeń, objawień, które już były, do obecnych najbardziej, ale nie można było podważyć duchowego wpływu Medjugorje na ludzi. To jest niepodważalne, to zawsze podkreślała komisja, czyli ludzie coś w Medjugorje czują, ludzie tam jeżdżą, ludzie się zmieniają. To komisja podkreślała cały czas. Dlatego dzisiaj przewodniczący właśnie dykasterii do spraw nauki i wiary Wiktor Fernandez organizuje tą konferencję, dlatego na pewno, iż są przesłanki, że coś z Medjugorje jest dobrego. To wszystko było tutaj drogą do tego, aby chociażby po pierwszej tej bardzo ważnej komisji, która została powołana w 2010 roku przez papieża Benedykta, aby później papież Franciszek już na przykład posłał do Medjugorje arcybiskupa Hosera, który zajmował się nie sprawami duchowymi, ale całym tutaj zapleczem medjugorskim, generalnie z sprawami chociażby na przykład planował tam rozbudowę ołtarza polowego, aby było zakrycie na placu dla pielgrzymów, więc to wszystko Było tutaj rolą arcybiskupa Hosera. Niestety arcybiskupa Hosera już z nami nie ma. On jest bardzo dobrze wspominany w Medjugorje przez tamtejszych mieszkańców. No i teraz słuchajcie, no trzeba pamiętać też o głosach krytycznych wobec Medjugorje właśnie samego papieża Franciszka, który podczas lotu w samolocie bodajże w 2013 roku powiedział, że Matka Boża nie pracuje na poczcie, więc i nie codziennie nie daje informacji dla świata, tak jak jest w Medjugorje, bo tam <clears throat> jeszcze kilkoro widzących, w tym, jeżeli chodzi o konkretnie trzech widzących, ma codzienne objawienia. Więc słuchajcie, te sprawy wymagają na pewno tutaj wyjaśnienia od komisji, która będzie to wszystko pewnie analizować, bo już komisja zakończyła swoją pracę, ale jak widzicie, cały czas podnoszone są tutaj tematy medjugorskie, tego, co ludzie tam przeżywają, ile jest tych, tak jak powiedziałem, prawie 500 uzdrowień, 487, 7 pierwszych objawień jest uznanych. Takie są fakty dotyczące Medjugorje, więc to wszystko pokazuje, iż w tym Medjugorje od 1984 roku naprawdę się coś dzieje, z podkreśleniem na duchowe aspekty Medjugorje. Ja Wam dziękuję za to, że mnie wysłuchaliście. Słuchajcie, ta konferencja odbywa się dzisiaj o godzinie 11:30. Można to oglądać na kanale Vatican News. Możecie sobie zaraz po moim odcinku przełączyć, obejrzeć to, co się da. Ja Wam będę później relacjonował, co tam się wydarzyło i jakie są wnioski z tej konferencji. Więc kto był w Medjugorje, kto szczególnie na Festiwalu Młodych, kto był świadkiem tej atmosfery, tego, jak widzicie tutaj, ja mam też oczywiście gospę tutaj, Gospa Medjugorska, ja tych gospy mam tutaj bardzo, bardzo dużo u siebie, więc kto był w Medjugorje, kto czuł to ten niezwykły dotyk takiego pokoju, spokoju, dlatego tam ludzie jeżdżą, wie, co tam się tak naprawdę dzieje. Czasami, słuchajcie, porównanie jeszcze na przykład na początku, jeżeli chodzi o Faustynę Kowalską, naszą w sumie największą świętą, jeżeli chodzi najbardziej znaną na całym świecie, bo tutaj często no, Jan Paweł II jest, tak, nie będziemy tutaj porównywać świętych, ale bardzo czczony najbardziej, ale przez Polaków chyba. Jan Paweł II Wielki, ale Faustyna jest najwięcej książek przetłumaczono, jeżeli chodzi o polskiego Tutaj autora, jeżeli chodzi o to właśnie książki Faustyny, świętej siostry Faustyny, więc ona, na początku jej drogi, jej tutaj nauczanie, jej dzienniczki były zakazane, więc na to się Kościół nie zgodził. Dopiero później zmienił swoje zapatrywanie na to wszystko. Więc tak samo może być z Medjugorje. Tak samo może być odwrót i zmiana. Słuchajcie, kto może, niech wspiera mój kanał. Jeżeli chcecie usłyszeć takie i inne informacje, które dla Was znajduję, które pokazuję Wam, wspierajcie kanał tutaj na funkcji wspieram na dole, aby mógł działać. Więc proszę wszystkich o wsparcie i nawet drobną kwotą 15-20 zł. Czym będzie więcej, tym po prostu będę mógł więcej Wam wszystkiego przekazywać informacje, pokazywać kolejne informacje i kolejne filmy na temat różnych sytuacji, w tym przede wszystkim właśnie tematu medziugorskiego. Do usłyszenia, pozdrawiam wszystkich w kolejnym odcinku, kiedy Wam opowiem, co się wydarzyło dalej.